Cześć, witajcie w kolejnej wycieczce dookoła komina. Gdzie się dzisiaj wybierzemy? Dzisiaj wybierzemy się do Żarnowca, ale nie tego słynnego Żarnowca, gdzie kiedyś miała być budowana elektrownia atomowa, bo to jest na, nad morzem ten Żarnowiec. Natomiast my dzisiaj wybierzemy się do Żarnowca w Wielkopolsce, takiego Żarnowca, który leży niedaleko, no powiedzmy, Dopiewa. I tam się, i tam jest kilka rzeczy, które chciałem Wam pokazać, które są moim zdaniem ciekawe. Dzisiejsza trasa poprowadzi nas przez wieś Kalwy, potem dojedziemy do Niepruszewa, a potem to może wszystko powiem co i jak. No to co? Zaczynamy. Dzisiaj pojedziemy sobie trochę inaczej niż zwykle, bo właśnie zaczniemy od Kalw, od wsi Kalwy, gdzie zwykle nie zaczynam wycieczek, ale chciałem zobaczyć, jak dzisiaj wygląda taka ulica w Kalwach, która nazywa się Głęboka, która przypomina mi trochę taki wąwóz, który znajduje się w Kazimierzu nad Wisłą. No tu oczywiście skala jest trochę inna, jest to mniejszy wąwóz, ale i tak moim zdaniem jak na, na odległość, którą trzeba pokonać, żeby go obejrzeć, czyli niewielką, można to zrobić nawet na piechotę, to jest naprawdę fajna rzecz. No to zobaczymy, jak dzisiaj wygląda ulica Głęboka, a przy okazji zerkniemy też na elektryczną górę, jak ona się prezentuje taką wczesną wiosną, powiedzmy. No tutaj zaczynają się takie bardzo konkretne piachy już, także tutaj trzeba mieć siłę w nogach i dużo dobrej woli, żeby się przejechać. No i tutaj zaczyna się ulica Głęboka, a tam gdzie ten słup jest elektryczna góra. No, wygląda zachęcająco, ale dzisiaj nie. Dzisiaj jedziemy, o proszę, to jest ulica Głęboka w całej swojej okazałości. No i tak oto dojechaliśmy do wsi Kalwy. No i teraz bardzo przyjemną ścieżką rowerową, która z Kalw prowadzi prosto do Niepruszewa. Udajemy się właśnie do Niepruszewa, a później musimy się kierować na wieś Cieśle. No i jesteśmy w Niepruszewie, dotarliśmy i teraz tylko trzeba dojechać do kolejnej wsi, czyli do Cieśli. O, a my skręcamy tam, gdzie ta motorówka. Zresztą są, są te kierunkowskazy na Cieśle i na Skrzynki. Skrzynki już robiliśmy, że tak powiem, to w innym filmiku widzieliście, a my jedziemy sobie do Cieśli.
No i oto jesteśmy w Cieślach. Tutaj w Cieślach są trzy rzeczy ciekawe do obejrzenia. Tak, jedną gwoli przypomnienia, właściwie dwie, a jedną, jedna to nowość, którą chętnie Wam pokażę. Oczywiście jak zawsze polecam Waszej uwadze słynną dłubankę z Cieśli, o której wspomina ta tutaj tablica informacyjna. O, ale to już było, więc na razie omijamy. Tutaj druga rzecz, to bardziej dla wielbicieli post-apo, można powiedzieć, jak się skręci tutaj w tą drogę. O, to można dojechać do takiej miejscówy, takiego opuszczonego budynku. No i tutaj powiem tak, wielbiciele urbexu i postapo, wy już wiecie, co tutaj można robić. Zwiedzać oczywiście. Dobra, ale my dzisiaj nie zwiedzamy tego, więc tylko wam pokazuję. Zajaw, zajawkę robię, a my wracamy do Cieśli na główną drogę. I trzecią rzeczą godną zauważenia w Cieślach jest to też dla przypomnienia i też dla wielbicieli urbexu i postapo taki opuszczony pałac, dworek. Też bardzo ciekawie się komponujący. No a my tymczasem opuszczamy już Cieśle i jedziemy cały czas prosto, aż do autostrady, bo tutaj w tym miejscu ta droga, ta droga się skończy i zacznie się taki przejazd nad autostradą. Tutaj po drodze jadąc z Cieśli w kierunku autostrady oczywiście jest bardzo wiele takich dróżek, które z-, kierują się w bok od tej głównej drogi. No i oczywiście można sobie na przykład podjechać, tak jak ja teraz, o kawałek pod, pod samo jezioro. Tu w tej chwili jeszcze nikogo nie ma, więc na przykład można sobie usiąść przez chwilę, pokontemplować, popodziwiać jezioro Niepruszewskie, ten jego, ta, ta jego, tą jego końcówkę, która dotyka już autostrady. No a z kolei po drugiej stronie drogi, tutaj za moimi plecami widzicie ten znak. Za tym znakiem znajduje się, była już, chyba była, kopalnia żwiru. I właśnie w tej kopalni żwiru znaleziono tą słynną dłubankę z Cieśli, którą widzieliśmy wcześniej na tablicy informacyjnej. No to tyle w kwestii tematów pobocznych, a tymczasem zbliżamy się pomału do autostrady. No i tak oto dojechaliśmy do autostrady. Za mną widzicie mknące samochody na zachód w kierunku Niemiec. A my jesteśmy na takim wiadukcie, który biegnie nad autostradą, żeby można było ją bezpiecznie przekroczyć. I będziemy się teraz kierować w stronę miejscowości Skrzynki. Ale zanim ruszymy, krótkie, krótkie przypomnienie. Przyjechaliśmy stamtąd, z Cieśli, z Niepruszewa, a tak przy okazji tutaj rozciąga się bardzo przyjemny widok na jezioro Niepruszewskie.
Tutaj autostrada, a my kierujemy się w tamtą stronę, po dru- na drugą stronę tego wiaduktu. No i jak już jesteśmy po drugiej stronie wiaduktu, to tutaj tą trasą musimy zjechać i skręcić od razu mocno w prawo, do lasu po prostu trzeba wjechać i kierować się wzdłuż tej drogi leśnej, aż dojedziemy do wiaduktu z kolei kolejowego. No i dojechaliśmy do wiaduktu kolejowego. Trzeba go po prostu przejechać, ale widzę, że jest w środku potężna kałuża. No to mam nadzieję, że się uda tym razem. I teraz wkręcamy w prawo, w taką, właściwie to można powiedzieć, są trzy drogi. Prawo, lewo, prosto, to jedziemy prosto. Tutaj jak będziecie jechali tym lasem, to zwróćcie uwagę, że jest też bardzo dużo różnego rodzaju pagórków. I w ogóle cała trasa jest taka mocno podwyższona. Dlaczego? No dlatego, że jedziemy po terenach tego słynnego Ozu Bukowsko-Mosińskiego, o którym już wiecie chociażby z filmu o wycieczce do Trzcielińskiego Bagna. Tam szerzej się roz, rozwodziłem na temat tego ozu, także tu tylko wspominam, że właśnie ten najdłuższy w Polsce oz, trzydziestosiedmiokilometrowy, przebiega właśnie tymi, tymi terenami, więc jeżeli będziecie jechać tą drogą, to natkniecie się na wzgórza, które ten oz tworzą. No i jedziemy do takiej drogi, która jest drogą brukowaną. Tak, tak, w środku lasu brukowana droga, do niej zmierzamy. No i dojechaliśmy do tej brukowanej drogi. Droga, tam są skrzynki i ta droga prowadzi do miejscowości Dopiewo, ale zobaczcie teraz co dalej. Przyjechaliśmy stamtąd, tam autostrada. No i tutaj mamy tą drogę brukowaną. Możemy jechać prawo, lewo i my jedziemy prawo, tam lekko pod górkę do miejscowości Skrzynki. O, teraz jesteśmy, można powiedzieć, na szczycie tego ozu bukowsko-mosińskiego. Jak pamiętacie, przypominają te pagórki nasypy kolejowe. I właśnie teraz jedziemy szczytem takiego nasypu, który jest no dość szeroki, można powiedzieć. No i zaraz tutaj, kiedy skończy się ta droga brukowana, zacznie się asfalt i zacznie się miejscowość Skrzynki. No i dojeżdżamy do Skrzynek, ale długo w nich nie posiedzimy, bo tuż za tablicą, tuż za tym zakrętem znajduje się droga leśna, którą musimy skręcić w lewo dość ostro. Także pamiętajcie, żeby jej nie przejechać, no bo wtedy nie dojedziecie do Żarnowca.
No i jedziemy tą trasą, którą częściowo już znacie z wycieczki do Trzcielińskiego Bagna. A więc tutaj można się naprawdę rozpędzić, więc pozwolicie, że ja się teraz trochę podelektuję, rozpędzę się i sobie pojadę w dół zboczami Ozu aż do miejscowości, aż do wsi Tomice. No i w ten oto sposób dojechaliśmy do Tomic. No i tutaj, jakbyśmy prosto jechali, to dojedziemy do Trzcielińskiego Bagna, do Jeziora Tomickiego, ale my tamtą trasę już znacie, ale nie znacie trasy, która prowadzi teraz w lewo. Tutaj znajduje się dość spora ciekawostka, a mianowicie ruiny starego młyna. Według tablicy informacyjnej pod koniec dwudziestego, pod koniec dziewiętnastego wieku został tutaj wybudowany młyn. No teraz już tylko można oglądać fragmenty i spróbujmy te fragmenty obejrzeć. Tutaj bardziej. O, tutaj widzicie tą okrągłą dziurę. Ta okrągła dziura to są właśnie pozosta- jest pozostałość po turbinie młyna. No, także niewiele z tego zostało, ale to przynajmniej wiemy, że w tym miejscu on się znajdował. No, jest dość mocno zarośnięty, także trzeba się trochę nagimnastykować, żeby go zobaczyć. O, można sobie troszeczkę zejść. No i proszę, mamy te pozostałości po turbinie. Dobra, a my jedziemy, bo jesteśmy już bardzo blisko Żarnowca. Tutaj nie cofamy się w żaden sposób. Po prostu jedziemy wzdłuż tej drogi, obok, która prowadziła obok młyna i za chwilę dojedziemy do parkingu i do źródełka w Żarnowcu. No i po kilkudziesięciu sekundach, proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Tu właśnie, gdzie, gdzie ci ludzie. Nie sądziłem, że o tej porze ktoś tutaj będzie, ale jak widzicie, to właśnie jest źródełko, słynne źródełko w Żarnowcu. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, jesteśmy przy źródełku w Żarnowcu. Tutaj ta charakterystyczna budowla za mną jest takim dość, dość takim charakterystycznym znakiem rozpoznawczym dla osób, które ewentualnie są tu pierwszy raz, to po tym możecie to poznać, że jesteście na miejscu. No, miejscówka jest taka dość mocno turystyczna. Jak widzicie, jest dzisiaj sporo ludzi już tak wcześnie rano przy źródełku. No i tutaj jest też ścieżka taka, takie schodki, które wprowadzą właśnie na, na górę tego ozu, który tutaj przebiega. Zaraz sobie to wszystko ładnie obejrzymy.
No i proszę, gdzieś tutaj no, wypływa spod ziemi woda. Tylko uwaga, ta woda nie jest zdatna do picia. No cóż, infrastruktura jest całkiem niezła, są nawet miejsca na ognisko, są ławki, jest parking, można się nawet pomodlić, bo jest taka całkiem sporych rozmiarów kapliczka przydrożna, także dla wielbicieli wszystkiego tutaj jest wszystko. Są oczywiście tablice informacyjne, spójrzcie. Proszę, tu mamy tablicę informacyjną o pomniku przyrody, to jest pomnik przyrody, właśnie źródełko, a tutaj, o zobaczcie, mamy Trzcielińskie Bagno, w którym byliśmy niedawno i Jezioro Tomickie, które też widzieliśmy niedawno. No i tu jest wyjaśnione, jakiego rodzaju woda tutaj wypływa, dlaczego jest to źródło, jak to się nazywa, typu wywierzyskowego. I tutaj jest wyjaśnione, co i jak z tym źródłem. A tutaj są takie schody, gdzie można sobie wejść właśnie na oz, na jeden z pagórków tego ozu bukowsko-mosińskiego. Zaraz zresztą tam też pójdziemy. A tutaj taka generalna mapa, żeby się zorientować w terenie, gdzie jesteśmy. Proszę bardzo, to jest mapa tutaj z Poznaniem w centrum, a my jesteśmy, proszę ja was, Więckowice, Podłoziny, Tomice. O, my jesteśmy gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, w tym miejscu. No i tutaj informacja o tym, że jest to pomnik przyrody, więc tutaj trzeba zachować się. O, może tak, trzeba zachować się. To wtedy będzie rzeczywiście miły pobyt. Tak to wygląda. No i tutaj mamy, proszę bardzo, panoramę na źródełko w Żarnowcu. Ok, a teraz wejdźmy na, po tych schodach, wejdźmy na szczyt Ozu. Zasapałem się. No dobra, słuchajcie, jesteśmy na szczycie. Tu widoków jakichś spektakularnych nie ma, bo wszędzie są drzewa, które wszystko zasłaniają, ale widać, jak wysoko, jak się przez te drzewa spojrzy na dół, tam na to źródełko, jak wysoko weszliśmy. Także jest tutaj, no powiedziałbym, kilkadziesiąt metrów w dół. Tutaj, tak jak wspomniałem, wielbiciele rzeczy sakralnych mogą sobie podejść do takiej dość sporych rozmiarów kaplicz, kapliczki. Tam jest jakiś napis na tej, na tej kapliczce, jakaś, ta, jakaś tarcza wisi. Spróbujmy do niej podejść.
No jest to taka dość sporych rozmiarów kamienna, kamienna kapliczka. Kapliczka latarnia jest, jest podpis. No i zobaczmy. No, tutaj niczego. Kapliczka poświęcona dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, więc no, można powiedzieć, że wtedy zaczęła się jej kariera. Ok, w takim razie dojechaliśmy do źródełka w Żarnowcu. Obejrzeliśmy wszystkie atrakcje, które tutaj można sobie zobaczyć i zajęło nam to jakieś czternaście kilometrów od miejsca, z którego ruszaliśmy, czyli powiedzmy no, od, od Lusówka czternaście kilometrów do Lusówka oczywiście koło Tarnowa Podgórnego. Po czternastu kilometrach znajdujecie się w Żarnowcu. Cały czas jedzie się taką drogą mało uczęszczaną, albo ścieżką rowerową, albo drogą polną, także jest to naprawdę bardzo miłe miejsce, żeby sobie odwiedzić przy jakimś weekendzie, czy przy wolnym, czy, przy, czy wieczorkiem nawet, bo tutaj nie jest daleko. Także polecam tą trasę, a Wam bardzo dziękuję za uwagę w tym odcinku i widzimy się w kolejnym. Cześć!